Witajcie. Tak, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Co z tego, że ostatnio jakikolwiek oznaka życia jakakolwiek była na moim kanale 10 miesięcy temu. Ale tak, pojawia się film nowy, ponieważ musiałem, znaczy bardziej to chciałem podzielić się z wami moim światem na trybie kreatywnym, który sobie buduję od paru miesięcy. I tak to się prezentuje. Tutaj jest taka mała wioska z takim zamkiem, można powiedzieć. Wieżami strażniczymi i nawet takimi małymi detalami, jak tutaj statek wbity w skałę. Tutaj wszystko jest bardzo ładnie wydetalowane. Tutaj z dachu nawet zaczynają <clears throat> spadać różne tam przedmioty. Nieważne, że o, no to może nawet tutaj dziurę zrobię, że niby spadło. O, no i git jest, co z tego, że tutaj nie ma nic, ale o, no to może to lepiej naprawimy, jak tam nic nie ma, to będzie lepiej wyglądać. No to tak to sobie fajnie wygląda. Tak, jeżeli byście się zastanawiali, gdzie byłem przez te 10 miesięcy, to już wiecie. Ale nie tylko, ponieważ grałem sobie w inne gry, bo chciałem sobie zrobić przerwę od YouTube'a, tak jak pewnie co jakieś 2 miesiące na 10 miesięcy. No, tak mam często, że potrzebuję jakichś częstych przerw od YouTube'a, ale tak się złożyło. I tak, tu taki świat jest, tutaj na przykład port jest ładny, tutaj koń jeden, bo drugi tam gdzieś uciekł, tam o, tutaj sobie spaceruje, uwolnił się. Ale to nieważne. Tak, to nazwałem Pertland, to ładne miasteczko, które specjalizuje się w wydobyciu miedzi. Tutaj jest o miedź. No i nawet napisałem tam trochę, nie wiem, lore, można by tak to powiedzieć, że to miasteczko jest opustoszałe, tak wszędzie leżą kości, miedź. O, miedź, gdzie leży miedź? Tu leży miedź. Przez to, że miedź się skończyła i była bitwa o miedź. No i jak miedź się skończyła, była bitwa o miedź, wszyscy się o nią bili, no i tak to wyszło, że miasteczko opustoszało, a jedynym mieszkańcem tej całej mieściny jest o tutaj ten, tutaj co sobie mieszka.
Przy wieży strażniczej. A dlaczego? No, bo tak, bo to jest najdalsza osoba i jako jedyna nie odczuwa jakichś większych przychodów od tego, że była tam właśnie miedź zbierana, tylko żył sobie tutaj i właśnie zbierał opłatę za swoją pracę, no. I tutaj był sobie strażnikiem w tej wieży, a teraz dalej jest strażnikiem, tylko nie płacą mu za to, tylko robi to z pasji, można tak powiedzieć, z tego, że po prostu lubił swoją pracę. A tutaj jest mur, taki, o, tutaj się nawet zapada ten mur troszeczkę. Tak, zbudowany też przeze mnie, wszystko to jest zbudowane przeze mnie. Wszystko jest ładnie, szczegółowo zrobione, wszystko jest zarośnięte, bo to stare miasteczko jest. Dość się starałem nad tym miasteczkiem. No i dlaczego tutaj nikt tego nie zamieszkuje? Ponieważ jak opuścili to wszyscy, to to się zaczęło nagle rozpadać. I wszystko tutaj grozi zawaleniem. Można zobaczyć, jak tutaj, o, tutaj już nie ma połowy filaru. Tutaj też o, tutaj też jest połowa filaru. Tutaj jest połowa filaru, tu gravel jest w ogóle. To też nie, zbytnio się nie trzyma. A najlepiej to wygląda tutaj, jak, o, tutaj w ogóle filar się nie trzyma tego. To wszystko jest trzymane na dircie. Ten cały zamek. Więc tak. Tak to wygląda. Taki mój świat mały, który sobie buduję w wolnym czasie, którego ostatnio miałem mniej, chociaż nie wiem. Tutaj statek, o, nawet mogę podlecieć, pokazać, jaki jest ten statek. Tutaj jest wiatr w tą stronę, tutaj można wszystko zobaczyć, wszystko wieje oprócz tej flagi, nie, w sumie flaga też wieje w tamtą stronę. Wszystko wieje w tą stronę, tutaj też to wieje w tą stronę, to tutaj się odczepiło. Odczepił maszt się troszeczkę i tak wieje w tą stronę. Tutaj można sobie pochodzić po tym statku. O, i spaść nawet. Ojej, zepsułem. No i można pozwiedzać ten statek. O, tutaj można ładnie przejść. I jest tutaj taki statek mały. O, takie zainspirowane. Nie powiem od czego, ale jest tutaj taki ładny, że zawalone przejście jest i można sobie tutaj przejść do takiego skarbca, można tak powiedzieć. No i tak to ładnie, fajnie wygląda. Ale jeszcze najlepsze na koniec. Najlepsze to jest to, że to była taka rzeczka, która ona się tutaj się kończyła. A ja to tutaj rozszerzyłem i to można tutaj wypłynąć na większą rzekę, która jest większa po prostu. I latający Robcio. Więc tak.
Ładne. Tutaj. O. A tutaj są te partikle, bo to wydaje partikle takie śmieszne, które ładnie nadają klimat temu wszystkiemu. Ale i tak najciekawsze jest to, że to mu głowa odpadła. Ale nie. Najciekawsze jest to, że niedługo też będą się pojawiać inne odcinki z możliwe, że z innych gier też, bo jeżeli będzie mi się chciało, to nagram coś może z innej gry, jeżeli będę miał jakąkolwiek do nagrania. No. Nawet mam w planie około 23, wtedy kiedy będzie Steam Summer Sale na Steamie, to w okolicach tego dnia może można się spodziewać czegoś na kanale. A tak to też coś będzie w międzyczasie. Też na pewno będzie jakiś filmik. Ale ciekawostka, ten filmik się pokazuje w piątek. A co ja napisałem pod poprzednim odcinkiem w opisie, możecie sobie sprawdzić. I wtedy napisać w komentarzu haha, śmieszny easter egg. Tak, mam nadzieję, że easter egg będzie śmieszny, a nie taki bezsensowny, jak to się spodziewam, że tak powiedzą ludzie. A tutaj jest takie fajne, tajna kryjówka, tajne miejsce spotkań. Zrobiłem je, bo czemu nie? Chciałem tutaj też zrobić jeszcze takie partikle, że woda uderza w wodę, jest taki wodospadek, ale nie chciałem się w to bawić, bo jak już to zacząłem robić, to później mi gra strasznie lagowała i nie chciałem się w to mieszać. O, a tu latające drzewo. Może je naprawię chociaż. Tak. Mapa będzie dostępna w opisie do pobrania, jeżeli będzie mi się chciało oczywiście. Pamiętajcie, ja tutaj nie zbyt lubię się dzielić swoimi kreacjami, albo jestem zbyt mało... O, jestem zbyt mało pracowity, żeby się dzielić, albo żeby dawać do opisu takie rzeczy. Wiem, że troszeczkę przynudzam, ale od 10 miesięcy się nie widzieliśmy na moim kanale, więc tak, subskrybujcie, bo czemu nie? I łapkę w górę dajcie, bo też czemu nie? No tak, żegnajcie, siema.